Zapraszam Was dzisiaj do wysłuchania rozmowy, jaką miałem możliwość przeprowadzić z księdzem Tomaszem Pązikiem, diecezjalnym duszpasterzem młodzieży diecezji legnickiej. Poruszamy temat 40. Światowego Dnia Młodzieży, ale także poruszamy temat pewnych wyników badań, które w ramach doktoratu, który niedawno ksiądz Tomasz obronił, przeprowadził on wśród polskiej młodzieży. To były takie pytania o to, co młodzież przyciąga do Kościoła. Więc zapraszam do rozmowy i mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. A najważniejsze, jeżeli jesteś młody, to przyjedź do Bolesławca, jeżeli jesteś starszy, zaproś młodego, przywieź go do Bolesławca na Światowy Dzień Młodzieży. No, młodość ma się tylko raz i warto ją dobrze spędzić właśnie na takich spotkaniach. Nie przedłużając, startujemy. No właśnie, księże Tomaszu, co jest przed nami? Co to jest za dzień?
Papież Leon XIV ogłosił ten 40. Światowy Dzień Młodzieży, przeżywany w diecezjach, pod hasłem „I wy także świadczycie, bo jesteście ze mną od początku”. Jest to zdanie zaczerpnięte z Ewangelii według świętego Jana z 15 rozdziału, a my w diecezji legnickiej do tego zaproponowanego przez papieża Leona tytułu hasła tego Światowego Dnia Młodzieży dodajemy jeszcze swoje hasło: bierzemy odpowiedzialność.
No to tak zapytam, czemu ma to służyć? Czemu ma służyć branie odpowiedzialności za Kościół przez młodych? Przed nimi całe życie, oni raczej myślą dzisiaj o zakochiwaniu się, o studiach, o szkole, a o Kościele?
To bardzo istotne. Przyznam się szczerze, że prowadziłem takie badania naukowe na temat młodzieży, ich postaw względem Kościoła katolickiego i okazuje się, że największym problemem jest właśnie to branie odpowiedzialności za Kościół, zaangażowanie się młodych w dzieło Kościoła. Oni poprzez katechizację, różnego rodzaju inicjatywy, przygotowania sakramentalne mają sporą wiedzę o Kościele. Często bardzo utożsamiają się z tym, czego Kościół naucza pod względem moralnym, ale nie ma to do końca przełożenia na ich zaangażowanie się w życie lokalnej wspólnoty Kościoła. Nie mając tego doświadczenia, nigdy nie będą mieli prawdziwego obrazu Kościoła, jaki jest, i to może skutkować tym, że będą bardzo podatni na jakieś negatywne przekazy medialne ukazujące Kościół tylko w negatywny sposób. Stąd właśnie chcemy pokazać młodym Kościół żywy, Kościół, gdzie jest dużo młodych, gdzie młodzi angażują się w różnego rodzaju inicjatywy, modlą się, a przede wszystkim są razem.
Czy możemy powiedzieć, że te Światowe Dni Młodzieży są bardziej adresowane do młodszej grupy młodych albo do starszej grupy młodych, nie wiem, do szkoły średniej albo do studentów lub tych, którzy już te studia skończyli, ale jeszcze czują się młodzi?
Oczywiście idea tych Światowych Dni Młodzieży przeżywanych w diecezji bierze swój początek z tych spotkań, na które zapraszał święty Jan Paweł II, nasz papież, I z racji takich przyczyn organizacyjnych co roku nie mogły się odbywać te Światowe Dni Młodzieży z udziałem papieża w różnych miejscach świata, więc papież zaproponował, żeby co kilka lat odbywały się Światowe Dni Młodzieży w jakiejś części kraju z udziałem papieża, a co roku, żeby odbywały się one w takim wymiarze diecezjalnym kościoła lokalnego. I my to nasze spotkanie chcemy kierować do wszystkich młodych ludzi, począwszy od młodzieży szkolnej, poprzez tę młodszą część dorosłych, studentów. Razem chcemy budować po prostu środowisko duszpasterstwa młodzieży bardzo szeroko rozumianej, od tej młodszej młodzieży po tę młodzież wkraczającą już w dorosłość.
A dlaczego warto przyjechać do Bolesławca?
Myślę, że przede wszystkim zawsze nas gromadzi Eucharystia. To jest centrum naszego życia i Eucharystia przeżywana w gronie tak naprawdę samych młodych osób to coś niesamowitego, co może nam, myślę, że wszystkim pomóc doświadczyć tego młodego Kościoła. Ale oprócz tego właśnie samo spotkanie się. Często ci młodzi ludzie, którzy są wierzący, mogą trochę mieć taki kompleks. Różnie się mówi o Kościele w dzisiejszych czasach i nie zawsze to jest prawda, ale młodzi czasem mogą czuć się stygmatyzowani ze względu na to, że są wierzący, praktykujący, że chodzą na religię, na tą szkolną katechezę. Stąd to doświadczenie, że takich osób jest wiele. Myślę, że może samej tej młodzieży dać wiele nowej nadziei, a w tym roku jubileuszowym, którego hasło brzmi Pielgrzymi Nadziei, właśnie tę nadzieję chcemy wzbudzać w sercach wszystkich ludzi. No tutaj chcemy skupić się na młodzieży.
3 tygodnie temu w Stegnie odbyło się ogólnopolskie spotkanie duszpasterzy młodzieży z poszczególnych diecezji. Wiem, że ksiądz i ksiądz Mateusz Nawrat, odpowiedzialny za Światowe Dni Młodzieży w diecezji legnickiej oraz kilkoro młodych byliście tam. Mam takie pytanie, ponieważ Kościół nie jest jednolity, jest inny w Polsce, inny w Niemczech, inny w Europie, inny w Afryce. Tak samo chyba można mówić o Polsce. Inny jest na zachodzie Polski, inny jest na wschodzie Polski. Czy takie tematy jak tam laicyzacja, jak pewna niechęć do chodzenia na katechezę, na religię szkolną, jak pewna próba zmiany mentalności, złowienia tych młodych ludzi w Kościele, nie wiem, to są tematy aktualne? Wy jako duszpasterze młodzieży rozmawiacie o tym?
Miałem możliwość wziąć udział w Krajowym Forum Duszpasterstwa Młodzieży, które odbywało się w Stegnie. Ono też miało właśnie takie swoje główne hasło: bierzemy odpowiedzialność, stąd też no właśnie tak zainspirowani wróciliśmy do naszej diecezji i chcemy pod tym hasłem również przeprowadzić ten nasz diecezjalny Dzień Młodzieży. Co jest ciekawe, no my z takiej perspektywy organizacji pewnych wydarzeń zawsze dbamy, żeby ten program kierowany do młodych ludzi był naszpikowany różnego rodzaju atrakcjami, ale również po różnego rodzaju konsultacjach z młodymi ludźmi, poprzez ankiety prowadzone wśród młodych i też w czasie spotkań z młodymi, w czasie Krajowego Forum Duszpasterstwa Młodzieży, gdy młodzi zostali zapytani, co jest takim pierwszym wyborem czy motywacją wzięcia udziału przez was, młodych ludzi, w jakimś takim wydarzeniu, które organizuje Kościół, to wcale nie jakaś gwiazda czy prelegent, jakiś koncert, tylko dla nich takim pierwszym wyborem jest to, że kolega czy koleżanka wezmą udział w takim wydarzeniu. Stąd łapanie takich liderów, ludzi, którzy gdzieś bardziej czują Kościół spośród tych młodych ludzi, może być gwarancją tego, że oni pociągną za sobą innych ludzi. Bo dziś młodzi mają dostęp nieograniczony tak naprawdę do wszystkiego. Chcemy ich zaprosić na koncert, oni już mogą sobie wszystko przesłuchać za darmo w domu, więc to nie jest jakby coś, co najbardziej im imponuje, nie? Ale spotkanie ze swoimi przyjaciółmi, przeżycie coś wspólnie w gronie znajomych, to jest dla nich niewątpliwie duży walor.
Rozumiem, że hasło nawołujące do brania odpowiedzialności jest to hasło kierowane do młodzieży, która już jest w Kościele. Czy oprócz tego spotkania już jakoś Wydział Duszpasterski przygotował się do najbliższych miesięcy? Coś macie w planach?
No oczywiście następuje taka nowa rzeczywistość, jedna godzina lekcji religii w szkole. Z drugiej strony no, wszyscy czują, że Kościół powinien jakoś na to odpowiedzieć. Są różne pomysły, czy może organizować drugą godzinę takiej katechizacji przy parafii. Bardzo są różne zdania na ten temat w całej Polsce. Natomiast myślę, że dzisiaj na warunki naszej diecezji odpowiedzią na ten kryzys spadającej frekwencji ludzi młodych w kościele i na katechezie, co warto też powiedzieć, ta frekwencja na szkolnej lekcji religii spada, ale to też nie jest spowodowane tylko brakiem wiary, tylko dezorganizacją, jakie Te nowe wytyczne ministerstwa wprowadza w życie młodych ludzi, dodatkowa godzina tej lekcji religii do wyboru, ale często umieszczana na pierwszej albo ostatniej godzinie lekcyjnej. To zwłaszcza młodzieży ze szkół ponadpodstawowych bardzo dezorganizuje funkcjonowanie w szkole. Często dojeżdżają z różnych miejscowości, więc to nie jest tylko tak, że młodzi rezygnują z lekcji religii, bo mają w nosie Pana Boga. Nie? Wręcz przeciwnie. Powstają też teraz badania na ten temat, więc niedługo myślę, że będziemy mieli taki szerszy kontekst, jak to wygląda w skali całego kraju. Natomiast, no właśnie, pytanie, co może zaoferować dzisiaj parafia tym młodym ludziom, żeby im pokazać właśnie młody Kościół, Kościół, który jest aktywny, który nie kojarzy się tylko, nie chcę tutaj umniejszać jakiejkolwiek modlitwie, ale z godzinkami w kościele, gdzie zbierają się starsze osoby, bo młodzi już do końca być może tej formy modlitwy nie czują. I myślę, że odpowiedzią, w jakimś sensie też formą katechezy, powinny być małe grupy formacyjne. I staramy się o to zabiegać, żeby takie grupy powstawały. Mamy ruchy młodzieżowe, które mają sprawdzoną metodę, program formacyjny. I myślę, że tu robimy co możemy, by zachęcać i młodych, ale również i księży pracujących na parafii, by otwierali się być może na nowo na ruchy takie jak Ruch Światło Życie, popularnie nazywane Oazą, KSM, czyli Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży, na scouting, na Eucharystyczny Ruch Młodych. Te wspólnoty funkcjonują w naszej diecezji poprzez wzmacnianie ich takiej struktury, poprzez nowe parafie. My jako ta strona stricte kościelna mamy więcej możliwości do organizowania dla tej konkretnej młodzieży różnego rodzaju wydarzeń, rekolekcji czy wspólnych zjazdów. Dziś tych wspólnot, które przed momentem wymieniłem, wcale nie ma dużo w naszej diecezji, a to zawsze był taki trzon duszpasterstwa młodzieży w tym wymiarze diecezjalnym. I myślę, że przychodzi taki czas, żeby póki jeszcze ci młodzi są, właśnie łowić liderów spośród młodzieży, pomóc otworzyć się na nich, wysłuchać ich przede wszystkim. To jest bardzo ważne. No i otwierać przestrzenie naszych kościołów, parafii na to, by młodzi ludzie mogli się spotykać i formować dla Pana Jezusa.
To jeszcze raz tak na zakończenie, jak będzie wyglądało to spotkanie?
Tak, chcemy na takich trzech etapach oprzeć całe to nasze spotkanie. Pierwszy z tych etapów będzie polegał na przede wszystkim budowaniu relacji. Spotkanie rozpocznie się od rejestracji o godzinie 13, a tak naprawdę właściwe spotkanie rozpocznie się od modlitwy, zawiązania wspólnoty około godziny 13:30. Młodzi będą zaproszeni do wysłuchania dwóch konferencji. Pierwszą z nich wygłosi ksiądz Mateusz Nawrot, który jest diecezjalnym koordynatorem organizacji Światowych Dni Młodzieży w Seulu w 2027 roku. Będzie chciał też w tym miejscu rozpocząć promocję tego wydarzenia, jakim będzie Światowy Dzień Młodzieży w Seulu, w Korei. Więc młodzi będą mogli usłyszeć takie praktyczne wskazówki, co, jak i kiedy będzie przygotowywane właśnie na rzecz tego spotkania. Kolejną konferencją, która będzie takim punktem wyjścia do tego, by młodzi mogli rozpocząć takie spotkanie w mniejszych grupach, wygłoszę ja jako diecezjalny duszpasterz młodzieży i właśnie ta konferencja będzie nosiła tytuł Bierzemy odpowiedzialność. Po tej konferencji młodzi będą zaproszeni do spotkania się między sobą. Mamy tę niezwykłą i przyjemność, i zaszczyt, że możemy gościć w zespole w szkołach zakonu pijarów i tam młodzi będą podzieleni na mniejsze grupy, udadzą się do sal lekcyjnych, gdzie w takich mniejszych grupkach będą mogli podjąć dyskusję, jak dzisiaj młodzi ludzie mogą zaistnieć w kościele, jak trochę przejmować inicjatywę. I po tym spotkaniu w mniejszych grupach spotkamy się jeszcze raz, by wyciągnąć jakieś takie najważniejsze rzeczy, które wyszły w czasie dyskusji młodych ludzi. Potem po krótkim posiłku przejdziemy do kościoła, gdzie będziemy chcieli pomodlić się modlitwą uwielbieniową. To ma nas przygotować do Eucharystii, która będzie o godzinie 18 sprawowana w Bolesławieckiej Bazylice i to będzie tak naprawdę ostatni punkt tegorocznego spotkania młodzieży w czasie tych światowych obchodów Dnia Młodzieży. Eucharystii będzie przewodniczył ksiądz biskup Piotr Wawrzynek i on właśnie jako ten ostatni akcent tego sobotniego spotkania wygłosi również homilię kierowaną do młodych ludzi. Jeśli chodzi o zapisy, trwają one poprzez ankietę internetową. Dla nas, organizatorów, ważna jest mniej więcej orientacyjna liczba uczestników, tak byśmy mogli przygotować chociażby posiłek, ale także miejsce dla młodzieży przybywającej do Bolesławca. Jeśli chodzi o dojazd do Bolesławca, no to warto porozmawiać ze swoimi duszpasterzami z parafii, bo wiem, że takie wspólne przejazdy są organizowane.
Kiedy rozmawiałem z młodzieżą z mojej parafii, z parafii katedralnej, to oni powiedzieli, że chętnie by pojechali, ale pociągiem, bo dla nich to będzie taki walor też niejako wyprawy. A trzeba przyznać, że tutaj Legnica z Bolesławcem jest bardzo dobrze skomunikowana i myślę, że wiele miejsc w naszej diecezji może też właśnie brać pod uwagę tego typu transport. Bolesławiec jest niejako trochę tak w centrum diecezji, więc myślę, że każdy będzie mógł łatwo dotrzeć. Zaczynamy dopiero o godzinie 13, kończymy mszą o 18, więc myślę, że przyjazd i odjazd z Bolesławca dla nikogo nie powinien stanowić większego problemu.
Zapraszam.
Zapraszamy serdecznie.
Bardzo dziękuję za te kilka zdań. Mam nadzieję, że w jakiś sposób pokazaliśmy, jak duszpasterstwo młodzieży w Polsce i w diecezji legnickiej widzi dzisiaj młodzież, co proponuje. Więc przyłączamy się do zaproszenia na 22 listopada na spotkanie w ramach 40. Światowego Dnia Młodzieży w Bolesławcu. Do zobaczenia.